Pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Posłuchajcie, zacznę od słów Matki Bożej, która powiedziała: wszyscy, którzy na to miejsce przybędą i będą polecać się mojej opiece, nie zginą. Nie zginą. Już podczas wojny miejscowi i z okolicznych wiosek, gdy ludzie przyjeżdżali tu zawierzać się Matce Bożej, powracali wszyscy z wojny. Wszyscy wrócili. Posłuchajcie. W dniu trzeciego sierpnia, trzeciego sierpnia o godzinie dziesiątej, w pierwszą sobotę miesiąca, spotykamy się w Nowej Osuchowej, aby odnowić zawierzenie Matce Bożej i dokonać go ponownie. To uczyni nas spadkobiercami obietnicy wypowiedzianej podczas objawienia w Nowej Osuchowej, że ktokolwiek poleci się Matce Bożej w tym miejscu, nie zginie. O prawdziwości tych słów i samych objawień świadczy to, że miejsce to jest oficjalnym sanktuarium maryjnym diecezji łomżyńskiej. Pamiętam, jak pięć lat temu, jak żeśmy tu się pierwszy raz spotkali, bo teraz będzie taka piąta rocznica. Ktoś z tłumu powiedział, żebyśmy się tu co roku spotykali. I popatrzcie, już jest piąty rok. Jaki przywilej. Dlatego wzywam wszystkich, wzywam do wzięcia udziału w pielgrzymce dla uproszenia opieki Matki Bożej, do zyskania jej obietnicy. Kto będzie tu prosił o moją opiekę, nie zginie. Tak więc przybywajcie, bratkowie. Do ulotki będzie również dołączony błogosławiony skrawek lnianej tkaniny, który zgodnie z zachętą Matki Bożej otrzyma każdy pielgrzym. Dla dzieci są przygotowane chorągiewki jako trwała pamiątka. Tak więc zapraszamy wszystkie rodziny z dziećmi. Nie zapomnijcie również parasoli, bo może różnie być. A teraz przeczytam wam fragment orędzia, które zostawiła nam Matka Najświętsza.
Cały świat sponiewierał prawa Boże i poprzekręcano kościelne ustawy, czyli to, co mamy. Pycha tak dalece owładnęła ludzkością, że chwałę, jaką należy się Bogu, ludzie przywłaszczają sobie, a wszelka umiejętność i wynalazki nowoczesnej techniki są przyznawane ludziom. Pobożność jest rzadko spotykaną cnotą, a ci, którzy ją praktykują, są wyśmiewani i wyszydzani. No cóż, bratkowie, coś o tym wiemy. Czyńcie pokutę i nawróćcie się szczerze do Stwórcy i Pana, bo inaczej zginiecie. Trwajcie silnie przy wierze katolickiej, bo tylko ona jest święta i prawdziwa. Dobrze, że Matka Boża to powiedziała przed Soborem Watykańskim drugim, bo dziś by to wykorzystali. Codziennie pozdrawiajcie mnie świętym różańcem, który jest mi bardzo miłą modlitwą. Wszyscy, którzy na to miejsce przyjadą i będą polecać się mojej opiece, nie zginą. Wy, którzy na to miejsce przychodzicie, znajdziecie łaskę u mojego Syna. Przychodźcie tu licznie. Wielkich łask Bożych doznawać będzie każdy, każdy. Ktokolwiek tu przybędzie z wiarą i miłością i pozdrowi mnie modlitwą różańcową. Z wiarą i miłością, a ci, którzy przyjadą tu tylko z ciekawości, odjadą z niczym. Tak jak w Piśmie Świętym jest napisane, z niczym zostaną odprawieni pyszni, ciekawscy. Matka Boża również dodała: z miłości ku wam, dzieci moje, dam wam źródło wody, a ktokolwiek z wiarą napije się jej lub dotknie, choćby rąk, nóg lub oczu nie miał, otrzyma zaraz nowe członki i wszelkie choroby znikną bez śladu. Nawet zmarły, skropiony tą wodą, z woli mojego Syna. Rozumiecie to? Z woli mojego Syna. Powróci do życia. A każdy, kto będzie prosił o łaski, odbierać je będzie obficie. No cóż, kochani, i o większej troski o nasze życie, o nasze zbawienie, zbawienie. Rzadko gdziekolwiek coś wyczytałem. Jaka troska jest Matki Bożej o nas, o zbawienie. Bo przecież ludzie niektórzy myślą, że tu wszystko się kończy. Bzdura! Nie tu nasz kres, nie tu.
Posłuchajcie, bratkowie. Warunki pierwszej soboty będą wszystkie spełnione. Wszystkie. Jak wiemy, czas mamy bardzo trudny. Nie tylko na świecie, ale w Kościele przede wszystkim. Kochani, żeby przetrwać, nie może zniknąć z nas wiara. Mówię o prawdziwej wierze katolickiej. Nie może przede wszystkim zniknąć z naszych serc prawda. Bo kto nie ma prawdy w sobie, chociażby wyznawał tylko ustami, Jezus jest moim Panem, nic mu to nie da. Prawda. Bo ktoś, kto głosi tylko pół prawdy, z fałszu pochodzi. Od Boga taki człowiek nie pochodzi. Pamiętajcie, bratkowie, spotykamy się tu, aby odpowiedzieć na wezwanie Matki Bożej, naszej kochającej Matki, która z taką troską o nasze zbawienie walczy. Odpowiedzmy na jej wezwanie. Przyjeżdżajcie tu z wiarą i miłością. Nie z ciekawości, bo nic nie dostaniecie. Zabierzcie dzieci ze sobą, bo to jest przekazywanie im prawdziwej wiary, wartości katolickich. Osobiście już się nie mogę doczekać tego dnia, nie? <laughs> Posłuchajcie jeszcze na koniec. Jak już wielu z was wie, trwa budowa szlaku jako wotum na czterysta lat objawienia się świętego Michała Archanioła na Świętej Górze na Podkarpaciu w miejscowości Bliznem. Trwa budowa szlaku, także już nam wiele nie zostało, ale bez waszej pomocy, włączenia się do tego, do tej zrzutki, to byśmy tak daleko już nie zaszli. Także link będzie pod filmem. Kto chciałby pomóc w budowie tego szlaku, prosimy o każde wsparcie, o każdą jedną groszówkę jest ważna. Powiem tylko tyle, co mogę zdradzić. Robota wre już tam na całego. Także idzie wszystko zgodnie z wolą Bożą. Nie tak, jak myśmy sobie to chcieli. Nie. Tak jak chciał Pan Bóg, tak to idzie. Bo Bóg jest Panem czasu i On daje wtedy, kiedy potrzeba, a nie wtedy, kiedy my chcemy, nie? Także pod filmem w komentarzu przypiętym będzie link.
o pomoc w budowie tego szlaku. Także już za wszystkie, za wszystkie wasze dary serdecznie dziękuję wam z całego serca. Nie tylko ja, ale wszyscy, którzy już tam na miejscu pracują. Te miejsca dwa, które były tak bardzo niewygodne dla judaizatorów z episkopatu, szczególnie kurii Łomży, yy, przepraszam, kurii przemyskiej, niestety, ale wszystko wyszło na jaw. Teraz już się tego nie da ukryć. Także, bratkowie, nasze polskie miejsca, które są prawdziwe, miały być wyciszane, ukrywane. Nic z tego nie będzie. Jeśli niebo chce, to będzie tak nagłośnione, że będziemy z dachu krzyczeć. A powiem wam jeszcze w tajemnicy, że jeszcze jest parę miejsc do odkrycia. Oj, niewygodne to miejsca, nie tylko dla, dla judaizatorów, ale również polityczne. Tak, polityczne i to katolickie miejsca. Jak tylko Pan Bóg da siły, to po święcie świętego Michała Archanioła zabierzemy się za to. Gwarantuję wam, jak tylko do zdrowie. Także na koniec już, bratkowie, zapraszam wszystkich. Ach, zapraszam. Miałem się oduczyć tego słowa, bo zapraszać to można, wiecie, na dyskotekę albo do kawiarni. Wzywam was do Nowej Osuchowej, aby odnowić, zawierzyć się Matce Bożej i tak dalej. Ze wszystkimi problemami tu przyjeżdżajcie. Najbardziej bym tu widział wszystkich nałogowców rozmaitych tam, którzy są zniewoleni przez narkotyki, alkohol, cokolwiek. Niech polecą się w cichości szczerze Matce Bożej tu. Jakieś problemy w rodzinach. Wszystko przyjeżdżajcie tu do Matki Bożej. Tak jak powiedziała, kto z wiarą i miłością tu przybędzie, ten otrzyma wiele łask. A coś wiem na ten temat, kochani.